Wszystkim oznajmiamy, że stupięćdziesięcioletnią szkołę mamy. Na swe urodziny jubilatka nasza miła wielu wspaniałych gości zaprosiła, bo to w życzliwości od lat tkwi jej wielka siła.
Nasza unińska szkoła mała już sto pięćdziesiąt lat temu powstała. Ludzi dziś przybyło wiele, wszyscy nasi przyjaciele.
Chcą świętować razem z nami, bo dziś jubileusz mamy, więc niech niesie się po świecie, że to już szkoły stupięćdziesięciolecie.
Choć lata mijają, wciąż żyje ta szkoła, w której wspomnień nadeszła dziś pora. Czy pomyśl o niej czasem przeszłość przywoła młodzież do żartów skora?
Czas śmignął galopem w naszej szkole. W teczkach, w zeszytach, my szkolne mole niesiemy te sto pięćdziesiąt lat. Co z nich w głowach zostało, a w oczach, a w sercach, co się dziś w nich mieści? Oj, niemało, niemało przeróżnych treści.
Macie rację, moi kochani. Trojaki jest krok czasu, przyjaciele moi. Zwolna nadciąga przyszłość opieszała, czas zaś obecny ucieka jak strzała i przeszłość wiecznie nieruchoma stoi.